Cześć, z tej strony Krzysiek, witam na kanale poPrawnie w kolejnym odcinku po długiej przerwie. Dzisiaj zajmiemy się tematem, o którym było kilka dni temu dosyć głośno. Chodzi o zamknięcie portalu z ogłoszeniami matrymonialnymi, z ogłoszeniami osób zajmujących się e, głównie świadczeniem usług prostytucyjnych, z zamknięciem portalu roksa kropka p l. Wskutek działań białostockich organów ścigania zamknięto ten portal, zatrzymano osoby powiązane z tworzeniem tego portalu, administrację portalu, pracowników zajmujących się tworzeniem tej strony i zaczęto prowadzić w ich sprawie postępowanie przygotowawcze, które zapewne zakończy się aktami oskarżenia i skierowaniem sprawy do sądu. Dzisiaj opowiem o tym, na czym polega, na czym może polegać przestępstwo, o które te osoby być może zostaną oskarżone i czy faktycznie mogą zostać skazane. Pierwsza rzecz niezwykle ważna. Prostytucja w Polsce nie jest zabroniona, nie jest nielegalna, nie jest przestępstwem. Nie doczekała się żadnych regulacji prawnych, czy to podatkowych, czy to związanych z prowadzeniem działalności, z jakimś, z jakimiś regułami bezpieczeństwa i no, nie wiem, oskładkowania również, kwestiami ubezpieczeń społecznych. Nie doczeka się żadnych, ale to żadnych regulacji jak dotąd, ale to nie znaczy, że uprawianie prostytucji, a więc świadczenie usług seksualnych za wynagrodzeniem jest w Polsce nielegalne. Nielegalne za to są niektóre czyny tak zwane okołoprostytucyjne, czyli ktoś uprawia prostytucję i inne osoby wykonują jakieś czynności związane właśnie z uprawianiem prostytucji przez tę osobę trzecią. I to te osoby mogą narazić się na odpowiedzialność karną. Jeżeli na przykład organizują uprawianie przez kogoś prostytucji, czerpią z tego korzyści, wówczas mogą odpowiadać za sutenerstwo. Jeżeli ułatwiają takiej osobie uprawianie prostytucji, mogą odpowiadać za kuplerstwo określone w artykule dwieście czwartym paragraf jeden kodeksu karnego i to właśnie ten artykuł głównie nas interesuje, ponieważ z zarzutem kuplerstwa przyjdzie mierzyć się osobom, które administrowały portalem roksa kropka p l. Tam również pojawia się zarzut udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, kierowania i utworzenia zorganizowanej grupy przestępczej, ale tym się dzisiaj nie będziemy zajmować. Dlaczego więc to w ogóle takie zachowanie, tworzenie takiego portalu dla osób trudniących się sex workingiem w Polsce może być przestępstwem? Ponieważ Paragraf, w paragrafie pierwszym dwieście czwartego artykułu kodeksu karnego przeczytamy, że podlega karze ten, kto ułatwia innej osobie, również ten, kto ułatwia innej osobie uprawianie prostytucji. Cóż jest to ułatwia-, czym, czym jest to ułatwianie?
Są to wszelkie czynności, które sprawca, jeżeli je wykonuje dla konkretnej osoby, to ułatwia tej osobie świadczącej usługi seksualne, no właśnie, świadczenie tych usług, tak? Czyli pomaga jej w tak naprawdę dojściu do szerszego grona klientów, pomaga również w tym krańcowym celu, jakim jest osiągnięcie przychodu, jakim jest osiągnięcie korzyści majątkowej z uprawiania prostytucji. Może to być, słuchajcie, zapewnienie lokalu, może to być ochrona, może to być wreszcie właśnie zwiększenie rozgłosu, na przykład roznoszenie ulotek, nie wiem, nakłanianie kogoś do tego, żeby skorzystał z usług danej osoby zajmującej się sex workingiem, czy też właśnie zakładanie takiego portalu, który przecież może dotrzeć do nieograniczonej liczby odbiorców. Zasięgi osoby trudniącej się prostytucją niebywale mogą wzrosnąć, jeżeli taka osoba skorzysta z usług takiego portalu. Ułatwianie komuś czegoś, ułatwianie komuś uprawiania prostytucji jest to czynienie czegoś łatwiejszym. W tym przypadku, w przypadku Roksy kropka p l, jest to uczynienie dotarcia do klienta dużo łatwiejszą rzeczą. No bo jak już, jak już wcześniej wspomniałem, za pomocą internetu możemy dotrzeć do niemalże nieograniczonego grona odbiorców. Mało tego, na tym portalu można było przedstawić bardzo wyczerpująco swój cennik, można było przedstawić oferowane usługi, można było zaprezentować swoje zdjęcia, można było klienci, znaczy może tak, klienci osób, które zamieszczały tam swoje ogłoszenia, mogli napisać swoje opinie, a więc również taka forma jakby weryfikacji. Więc nie tylko zamieszczenie ogłoszenia, ale również te szczegółowe rzeczy wchodzące w skład ogłoszenia, one właśnie ułatwiały może wiarygodność tych ogłoszeń konkretnych osób i dzięki temu ułatwiały cały ten proceder. Jak już wcześniej wspomniałem, musi tu być jeszcze spełniony wymóg tego, aby to ułatwienie odbywało się dla konkretnej osoby. I z tym również mamy tutaj do czynienia, ponieważ konkretna osoba może założyć tam konto. Ok, czasami zakładały konto agencje i tutaj nie do końca wiadomo, czy konkretnej osobie ułatwiamy uprawianie prostytucji. Tutaj możemy spotkać się z zarzutem pomocnictwa do sutenerstwa, ale jakby nie wkraczamy w tę materię. Natomiast mieliśmy tam do czynienia z konkretnymi osobami. Na przykład były tam osoby, które zamieszczały ogłoszenia z odkrytą twarzą. Pokazywały swoją twarz, również zamieszczały tam przecież swoje numer, prywatne numery telefonów, które nie przechodziły przez żadną telefonistkę, na przykład w agencji. Również był tam określony proces weryfikacji kont. Administracja mogła łączyć się czasami nawet za pomocą kamerek internetowych z osobami, które chciały świadczyć swoje usługi i zamieścić tam ogłoszenie, żeby Robiono to, żeby sprawdzić, czy faktycznie zdjęcia zamieszczane w tym ogłoszeniu są autentyczne i wtedy te konta zyskiwały taką adnotację, zweryfikowane konto, i to dodawało im waloru autentyczności.
Doszły do mnie również informacje, że ostatnimi czasy weryfikacja przebiegała za pomocą wysłania skanu dowodu osobistego, podania swoich naprawdę szczegółowych danych personalnych, więc naprawdę odbywała się tam pomoc, ułatwianie prostytucji konkretnym osobom. Również działo się to wszystko w celu osiągnięcia korzyści majątkowej. To również jest bardzo ważny wymóg, jeżeli chodzi o to przestępstwo, żeby popełnić to przestępstwo. Korzyść majątkowa dla, dla siebie samego lub dla kogokolwiek innego, więc sprawca będzie odpowiadał za to przestępstwo, jeżeli sam osiąga korzyść lub osiąga korzyść lub działa w celu osiągnięcia korzyści przez kogoś innego, na przykład przez osobę dodającą tam ogłoszenie. No ale zatrzymajmy się już na tym, że sprawcy działali w celu osiągnięcia korzyści dla siebie. To jest oczywiste. Z doniesień medialnych mamy informację, że zarobili na tym w sumie około czterdzieści milionów złotych. Jak to się działo? Ano tak, że osoba, kiedy dodawała tam ogłoszenie, musiała zapłacić miesięczny abonament w wysokości pięćdziesięciu złotych, a w przypadku ogłoszenia tak zwanego wyróżnionego w wysokości stu złotych. To wszystko było bardzo szczegółowo opisane w regulaminie strony, było to jasno wyłożone na tacy. No dobrze, ale skoro już wiemy, że tutaj popełnienie przestępstwa jest takie oczywiste, to dlaczego ten portal działał przez czternaście lat bez w zasadzie żadnego skazania w tej sprawie? Nie potrafię Wam udzielić dokładnej odpowiedzi, czy to przez opieszałość organów, czy przez jakieś inne względy, o których wiedzą chyba tylko zainteresowani. Natomiast może zaciekawi Was, że w dwa tysiące ósmym roku pewna prokuratura w Polsce prowadziła postępowanie przeciwko jakiemuś portalowi. Nie wiem, czy była to roksa kropka p l, ale przeciwko jakiemuś portalowi działającemu właśnie w ten sposób. I postępowanie zostało według moich informacji umorzone z tego powodu, że uznano, że przestępstwo zostało popełnione poza granicami Rzeczpospolitej ze względu na położenie administracji strony, położenie serwerów i w związku z tym umorzono postępowanie, bo w kraju, w którym te serwery były, kuplerstwo było legalne. To mogła być Tajlandia, e, kraje właśnie tego typu, gdzie przestępstwa około, znaczy czyny około prostytucyjne nie są przestępstwami. Jednakże to nie miałoby zastosowania w przypadku, przy, w tym konkretnym przypadku, w przypadku roksa kropka p l. Nawet jeżeli wszystkie serwery hostingowe, administracja strony była, byłyby położone w kraju, w którym takie czyny są legalne, to jednak osiągnięcie korzyści majątkowej następowało w Polsce. Jeżeli nie przez osoby, które przecież zostały zatrzymane w Polsce, jak się okazało, były w Białymstoku, być może otrzymywały na swoje konta zarejestrowane w Polsce, na swoje rachunki bankowe korzyści majątkowe. Nawet jeżeli nie one otrzymywały korzyści majątkowe w Polsce, to w Polsce korzyść majątkową otrzymywały osoby zamieszczające swoje ogłoszenia na tym portalu. Jak już mówiłem, osiągnięcie korzyści majątkowej nie tylko dla siebie, ale dla kogokolwiek innego w tym przypadku już stanowi przestępstwo. W dyskusji na temat zamknięcia tego portalu pojawiła się taka teza, takie pytanie w zasadzie, czy w związku z tym, że przez czternaście lat organy ścigania nic z tym nie robiły, ktoś prowadził działalność gospodarczą, prężnie działający portal, nic z tym się nie działo, czy wobec tego mógł zasadnie przypuszczać, że jego działanie jest legalne i mógł, będzie mógł w końcowym rozrachunku, kiedy ta sprawa na przykład trafi do sądu, powołać się na artykuł trzydziesty kodeksu karnego i tak zwaną nieświadomość bezprawności, czyli taką okoliczność, która wyłącza winę sprawcy. W usprawiedliwiony sposób nie wiedziałem, że moje działanie jest nielegalne, w związku z tym nie ponoszę winy. Jest takie coś, taka instytucja w polskim kodeksie karnym i wówczas ktoś po prostu odchodzi niewinny, jeżeli ta nieświadomość jest usprawiedliwiona. No ale właśnie, czy jest w tym przypadku? Moim zdaniem nie. Ponieważ mamy tu do, do czynienia z przedsiębiorcami, z kimś, kto nawet jeżeli nie ma zarejestrowanej, legalnie działającej działalności polegającej właśnie na ułatwianiu innym e, uprawiania prostytucji, nie wiem jak to było tam unormowane, no to, no to jednak no, no ma to cechy działalności gospodarczej, na pewno takie cechy faktyczne, jeżeli nie prawne, to faktyczne. Ktoś po prostu musiał tutaj posiadać pewne know-how, ktoś w sposób profesjonalny się tym zajmował, na pewno jakoś podatki musiały być tutaj od tego płacone, przecież były tam zatrudnione osoby. Ktoś na serio się tym zajmował w sposób profesjonalny. Wobec tego musiał znać regulacje prawne dotyczące jego działania. Nawet jeżeli, znaczy na pewno administracja przez te czternaście lat korzystała z usług prawników. Na pewno pojawiały się jakieś konflikty z osobami, które zakładały tam konta i tak dalej. Nie chcę snuć domysłów, no ale na pewno spotkali się z jakimiś opiniami prawników, że to w Polsce w sumie jest nielegalne, no ale prokuratura przymyka na to oko. A nawet jeżeli prawnicy, jakiś prawnik udzielił tutaj porady prawnej, w której powiedział, moim zdaniem, jeżeli pozakładacie serwery za granicą, założycie stronę za granicą, to tutaj będziecie niewinni, czyli taka błędna porada prawna, nawet ona nie może tutaj tworzyć takiej usprawiedliwionej nieświadomości, bezprawności, ponieważ no, tak jak mówię, ktoś tu za bardzo na serio zajmował się przez właśnie wiele lat tym tematem i powinien mieć świadomość, tym bardziej, że ten przepis no, nie jest jakoś, te regulacje prawne zabraniające takich czynów nie są rozbite między wątpliwe akty y, prawne, jakieś rozporządzenia nie mające podstaw prawnych, y, jakieś rzeczy, gdzie y, orzecznictwo jest rozbieżne. No nie, orzecznictwo jest zbieżne, wszystko zamyka się w jednym przepisie, sprawa jest prosta. Nie ma tutaj mowy o nieświadomości bezprawności tego czynu. Mało tego, według moich informacji administracja portalu całe swoje zaplecze internetowe lokowała poza europejskim obszarem gospodarczym. Serwery hostingowe, to gdzie ta strona, powiedzmy w tym internecie tak naprawdę się znajdowała, była, wszystko to było zlokalizowane poza europejskim obszarem gospodarczym, no właśnie chyba po to, że w tych krajach, być może, bo nie wiem dokładnie jakie to kraje, przestępstwa około, czyny około prostytucyjne nie są przestępstwami, więc ktoś tutaj działał rozmyślnie, chciał uniknąć, oddalić się jak najbardziej od odpowiedzialności karnej, której wydaje mi się, że był świadomy. Ciężko tutaj będzie jakby udowodnić tą usprawiedliwioną nieświadomość bezprawności. A poza tym nie wszczynanie przez czternaście lat przez organ ścigania postępowania nie tworzy tutaj jakiegoś precedensu, że mój czyn w takim razie chyba jest legalny. No nie, to nie jest coś takiego jak, wiecie, na przykład w prawie podatkowym, interpretacja podatkowa, jakieś zapytanie i odpowiedź organu. No tutaj jakąś pewność co do legalności swojego działania możemy mieć. Ale w tym przypadku nic takiego nie miało miejsca. W mojej ocenie administracja portalu będzie musiała liczyć się z tym, że osoby te zostaną skazane właśnie za kuplerstwo, być może również za udział w zorganizowanej grupie przestępczej. Plusem całej tej sytuacji jest to, że wznowiona została, może nie wznowiona, może ona się dopiero pojawiła, debata w Polsce o sex workingu. Coś, co bardzo, coś, czego bardzo potrzebujemy, bo sex working jest, był i zawsze będzie. Będzie go coraz więcej i warto się nim, warto się mu przyjrzeć, warto może pomyśleć o pewnych regulacjach prawnych zapewniających bezpieczeństwo osobom, które taką pracą właśnie się trudnią. Mam nadzieję, że się ta analiza Wam podobała. Zapraszam serdecznie na mojego Instagrama, do którego link znajduje się poniżej. Tam często właśnie rozmawiamy sobie o takich również tematach. Tymczasem do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!